Wciąż następując jedni na drugich, uparcie walczyli w potężnych zmaganiach. Wściekłość, furia, oburzenie, w lawinach ognia, krwi, żółci, w wirach siarkowego dymu. Rozpadając się, ciemniejąc, wybuchając gromami, straszliwym wstrząsem rozdarta, wieczność rozprysnęła się szeroko. Na wszystkie strony daleko się tocząc, odchodziła, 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 zostawiając pogruchotane szczątki życia, urwiste groźne skały, a w środku bezmierny ocean pustki bezdennej. Stali na gruncie niebios, miż krawędzi patrzyli w otchłań niezmierzoną, dziką, jak morze mroczne, puste i wzburzone, aż do dna kryte wściekłymi wichrami i bałwanami, jak górskie wierzchołki strzelającymi aż ku wysokościom niebios, by zenit przemieszać ze środkiem. Zamilczcie, fale wzburzone! Ucichnij głębino! Rzekło słowo wszechtworzące. Zakończcie kłótnie! Zakończcie kłótnie! Wzniosłe i lekkie niebo blaskiem już i wybrało miejsce najwyższe na szczycie. Owo podniosłe, bo lekkie powietrze, a gęsta ziemia cięższe ściągnęła żywioły. Sama jej własnym przygnieciona. Woda. Woda zajęła ostatnie miejsce.
I okrążyła skały lody dokoła. Natura ten spór rozstrzygnęła. Niebo odcięła od ziemi, ziemię od wody. I przejrzyste niebo oddzieliła od zgęszczonego.